Jak stworzyć wizytówkę na Polacy kropka com dla firmy, którą mamy, lub dla, na usługi, które oferujemy? Stworzenie wizytówki na Polacy kropka com zajmuje tylko parę minut i jest bardzo proste. A to, co musimy zrobić, to przede wszystkim jesteśmy zalogowani. Ja w tym momencie zalogowany jestem jako Adam Testowicz. Musimy tylko nacisnąć na, na menu firmy i usługi i nacisnąć e, pod submenu pokazuje się dodaj. Naciskamy dodaj. W tym momencie najpierw musimy wybrać nazwę wizytówki. Nazwą wizytówki może być e, nazwa na przykład kafelki, e, e, hydraulik, e, instalacja kafelek i tak dalej i tym podobne. Nie może być e, e, spacji, nie może być polskich znaków czy znaków interpunkcyjnych i długość powinna być pomiędzy trzema a trzydziestoma znakami. Przykładowo e, tutaj zrobimy kafelki, kafelki. I w tym momencie nazwa wizytówki będzie kafelki kropka polacy kropka com. Nazwa firmy, a nazwijmy e, Testowicz, instalacja kafelek. A jeżeli chodzi o kategorię, wybierzmy tutaj w tym przykładzie usługi. Opis. Opis to, to po prostu musimy dać cokolwiek. Na przykład instalujemy kafelki wszelkiego rodzaju. No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj możemy pisać, możemy zrobić na przykład niektóre testy, zrobić tak zwany highlight, nacisnąć B, żeby był mocniejszy i możemy dalej pisać jesteśmy, jesteśmy, już i tak dalej i tym podobne. Nie będę tutaj przedłużał. A dalej to, co musimy wybrać, musimy wybrać, gdzie jest firma ulokowana. Wy, wybierzmy w tym przykładzie Europa. Następnie kraj, w którym jest, w którym jesteśmy. O, jako Polacy wybierzmy a, Polskę, a, Poland, region, powiedzmy Dolnośląskie, o, już tu wcześniej wypisywałem, miasto Wrocław, kod pocztowy pięć trzy sześć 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 na przykład, ulica, możemy napisać na przykład, no zróbmy w tym przykładzie ulica Krótka dwadzieścia cztery. I teraz musimy dodać logo. Najpierw dodajemy zdjęcie i potem zrobimy z tego zdjęcia logo. Naciśnijmy Browse. I w tym momencie ja to mam parę przygotowanych. W jednym z folderów u siebie na komputerze mam przygotowanym. Zróbmy na przykład Testowicz logo, musi być jako JPEG, file J P G, open. W tym momencie dodane jest to zdjęcie do portalu i naciskamy tylko dodaj. I wizytówka już jest zrobiona. Adres wizytówki będzie h t t p dwukropek slash slash kafelki kropka polacy kropka com i to już jest e, adres, którego można używać w każdym ogłoszeniu i tak dalej i tym podobne. Teraz to, co tylko musimy zrobić, ostatnią rzecz, musimy zrobić, ustawić tą, e, to logo, które zrobiliśmy jako logo, czyli ustaw jako logo.
I w tym momencie podstawowa wizytówka jest już zrobiona. Żeby zobaczyć, jak ona wygląda, proszę pójść na moje, pod firmami i usługami, na menu i to jest wizytówka. Gdzie jesteśmy, możemy nacisnąć i pokazuje się menu. Oczywiście dodatkowe zakładki możemy dodawać, jest to bardzo łatwe do zrobienia. Wszystko, co musimy zrobić, to dodać zakładki, ale to już w następnym filmie. Dziękuję.